Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku jemy se. Patrzcie co. Pomarańcze jemy ją. O, o, o. Widzicie? Pomarańcza. Nie wiem, który to już odcinek pomarańczy. Będę sprawdzał na bieżąco. No i co? Jedziemy. Jedziemy. Zaczynamy od obierania. To jest zawsze fajna, fajna też część. Jak to pryska w twarz. O, patrzcie. Tu są skrawki, a może niżej trochę położymy. A może w ogóle nie, dobra. Ja ich leży tu. Chociaż nie. Albo dobra. <laughs> Jaki zdecydowany. Koty nie mogą pomarańczy jeść, nie? To chyba pewne. Nawet pewnie jakby mogły, to by nie chciały. No bo już chyba napocząłem, to mogę palcami. O i teraz procedura jest taka, żeby się pozbyć tego białego, ja też jak najwięcej. Tak, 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 tak. Proszę Państwa, udało się. Prawie. Teraz jeszcze musimy się dostać do środka. O, tutaj tego pingla, dzyndzla. O, wyjmiemy. O, o, jak pięknie się udało. Tak. Jeszcze poprawimy. To już można odłożyć. No i teraz będzie fajna część. Słuchajcie, aj. Ojej, aż telefon mi ob-, ob-, o, obryzgał. Ojej, jaka juicy. Ojejciu. Ojej. Ojej. Jest bardzo soczysta. To na pewno trzeba powiedzieć. Mam nadzieję, że nie ubrudziłem zbytnio. Okej.
Pyszna. <clears throat> Mega dobra. <clears throat> Patrzcie, została nam jeszcze druga połówka. Pyszna. Patrzcie. <clears throat> Ostatni bajt. A, nie mam. Na przyszłość muszę mieć dwie. Totalnie. Słuchajcie, to już by było niestety na tyle, a zjadłbym więcej, niestety nie mam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku A S M R. Dawajcie znać, czy lubicie owoce, czy lubicie pomarańcze. Ja uwielbiam pomarańcze. Kiedyś nie przepadałem za pomarańczami. Teraz mi się odmieniło, uwielbiam je. I regularnie, regularnie, może nie często, ale regularnie sobie, regu-, regu-, regularnie <laughs> sobie je kupuję. Ehm, no niestety nie można często, bo nie należą do najtańszych owoców. Chociaż taka siatka, chyba ostatnio siatka takich pomarańcz, nie wiem, była promocja, co prawda. Właśnie, kupuję kiedyś promocja na pomarańcze. <clears throat> I tam wtedy właśnie jest po niższej cenie i wtedy fajnie sobie doładować te witaminki. I w ogóle, no, dawajcie znać, czy lubicie pomarańcze, jakie w ogóle e, owoce lubicie.
No i co, proszę Państwa, widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś propozycje dotyczące przyszłych odcinków, co w ogóle ma się dziać na kanale, dawajcie znać. Czytam wszystkie komentarze, wszyściutkie. Zapraszam Was też na moje dodatkowe kanały. I, i to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!